Ścieżka leśna w Kampinos żółtym szlakiem. Może nie jest taka spektakularna jak niebieski z Zaborowa, ale też jest super, super tu być. Kilka metrów rowerem. Błoto, hop, przejechane. Okej. Od kilkudziesięciu minut nie słychać samochodów i tylko ptaki świergolą i śpiewają. A teraz wyjazd na odkrytą przestrzeń. Obszar ochrony ścisłej Debły. Wczesną wiosną to bez pudła miejsce na oglądanie żurawi. Jeszcze jedno spojrzenie na Debły, teraz od zachodniej strony. No i kanał Łasica przecinający cały Kampinos w pół. Właściwie w pół. Czekamy na kosaćce. Jeszcze za wcześnie.